Drodzy miłośnicy, strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was skorce, ale natrc są głodni alimi wilkami. Mateusza siedem piętnaście. W świecie rojącym się od licznych głosów domagających się naszej uwagi, pilnym wyzwaniem jest rozeznanie, kto naprawdę głosi prawdę Bożą. Co niepokojące, Pismo Święte ostrzega nas przed obecnością fałszywych pastorów, którzy udają przywódców prawdy, podczas gdy ich działania i doktryny są wyraźnie sprzeczne z podstawowymi założeniami Ewangelii. Tacy wprowadzający w błąd pasterze stanowią poważne zagrożenie, zdolne odciągnąć duszę od autentycznej ścieżki Chrystusa, powodując doktrynalny chaos i potencjalną ruinę. Jak my, jako poszukiwacze prawdy, możemy uchronić się przed takim oszustwem? Jakie kroki możemy podjąć, aby upewnić się, że pozostaniemy zakotwiczeni w prawdziwych Bożych objawieniach? Odpowiedzialność za identyfikację i unikanie fałszywych pastorów spoczywa na każdym z nas. Poruszając ten temat, zastanówmy się nad kłopotliwą rzeczywistością otaczającą niektórych duchowych przywódców. Podczas gdy wielu pastorów pobożnie przestrzega swoich duchowych powołań, prowadząc życie pełne pokory i poświęcenia, inni popychają się do kontrowersji, wykazując styl życia i zachowania niezgodne z biblijnymi cnotami. Jak rozpoznać ich prawdziwą naturę? Jak upewnić się, że nasze duchowe samopoczucie nie jest zagrożone? Pomyśl o tym. Tak więc, mój drogi przyjacielu, jeśli jesteś tu nowy, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał i aktywować dzwonek powiadomień, aby otrzymywać nowe, świeże filmy o tych fałszywych, współczesnych prorokach. Przeanalizujmy kilka faktów. W tym filmie przyjrzymy się bliżej tym siedmiu ujawniającym się znakom, wyposażając wierzących, aby pilnie chronili swoją wiarę. Numer jeden. Nauczają doktryn sprzecznych z Biblią. W drugiej liście do Tymoteusza cztery trzy cztery przypomniano nam o okresie, w którym wielu ludzi odwróci się od zdrowej doktryny, wybierając zamiast tego nauki, które zaspokajają osobiste pragnienia i fantazje. Ci wprowadzający w błąd przywódcy często przekręcają Pismo Święte, wyrywając wersety z kontekstu, aby wesprzeć swoje plany. Ich nauki odbiegają daleko od boskich prawd i często wprowadzają idee pozbawione biblijnych podstaw. Powszechnym tego przykładem jest kaznodziejstwo motywacyjne, które często wywyższa osobiste cele i pragnienia ponad podstawowe przesłanie Ewangelii. Takie nauki, często wygłaszane przez znane osobistości, kładą nacisk na samodoskonalenie i sukces, a nie na świętość, pokutę i oddzielenie od grzechu.
Przywódcy ci mają tendencję do wygłaszania płytkich przesłań, unikając konfrontacji z grzechem i nie zachęcając do życia w oddaniu i posłuszeństwie Chrystusowi. Biorąc pod uwagę ten kontekst, ważne jest, aby być dobrze zorientowanym w Biblii. Ślepe ufanie przekazom z ambony nie jest wystarczające. Naśladowanie Bereańczyków, którzy pilnie badali Pismo Święte, zapewnia zgodność nauk ze Słowem Bożym. Poza tym ważne jest, aby wziąć pod uwagę motywację osób wygłaszających te wiadomości. Prawdziwe powołanie pastora znajduje odzwierciedlenie w uosobieniu pokory podobnej do Chrystusowej. Jezus dał tego przykład w Ewangelii Mateusza dwadzieścia dwadzieścia sześć, nauczając, że prawdziwa wielkość pochodzi ze służenia innym. Prawdziwy duchowy przywódca rozpoznaje swoje słabości, szuka przebaczenia i przewodzi z pokornym i oddanym duchem. Ich celem jest służenie, rozumiejąc, że ich autorytet pochodzi z posłuszeństwa i poddania się woli Bożej. Numer dwa. Szukają władzy i sławy. I odwrotnie, fałszywi pastorzy często pragną władzy i uznania, otaczając się wielbicielami i odrzucając krytykę. Ich pogoń za sławą jest sprzeczna z pokorą, jakiej oczekuje się od sług Bożych. Postacie te często stają się odległe i egocentryczne, bardziej przypominając celebrytów niż pokornych pasterzy, a ich interakcje odbijają się echem wyższości zamiast bezinteresownej służby. W związku z tym ważne jest, aby podchodzić do nauk duchowych z rozeznaniem, zapewniając jednocześnie ciągłe zaangażowanie w transformację i rozwój oparty na prawdzie biblijnej. Aby uzyskać więcej wzbogacających spostrzeżeń, rozważ zaangażowanie się w naszą społeczność, subskrybując i włączając powiadomienia. W ten sposób tacy liderzy wspierają środowiska, w których minimalizowanie błędów staje się najważniejsze, nadając priorytet osobistym triumfom, odbiegając w ten sposób od prawdziwych intencji duszpasterskich. W przeciwieństwie do tego, prawdziwy przewodnik duchowy z zadowoleniem przyjmuje poprawki i oceny, postrzegając je jako filary rozwoju osobistego i wspólnotowego, dostosowując działania bardziej do boskiego honoru niż własnego interesu. Ten styl przywództwa odzwierciedla charakter Chrystusa, głęboko troszcząc się o duchowe dobro tych, którzy są pod ich przewodnictwem. Numer trzy. Manipulują i kontrolują wiernych. Jednak przywódcy, którzy uciekają się do manipulacji i kontroli, mają odwrotny charakter. Wykorzystując strach i poczucie winy, warunkowo obiecują ekskluzywne nagrody, zachowania dalekie od wolności, jaką daje prawdziwa wiara. Fragmenty Pisma Świętego, takie jak pierwszego Piotra pięć dwa trzy, prowadzą nas do pokornego pasterzowania, służąc jako wzór łaski, a nie dominacji.
Niestety ci wadliwi przywódcy często pozycjonują się jako jedyni nosiciele prawdy, wspierając duchową zależność, która oddala naśladowców od prawdziwych boskich relacji. Zamiast pielęgnować osobiste, głębsze przekonania, propagują zależność, sugerując, że duchowe spełnienie jest możliwe wyłącznie dzięki nim. Istnieje wiele przykładów, w których twierdzi się, że błogosławieństwa lub duchowe przewodnictwo są dostępne tylko za pośrednictwem ich kanałów, podważając bezpośrednie połączenie każdej osoby z boskością. To nie tylko hamuje duchowy rozwój wyznawców, ale także tworzy zależność od lidera, zamiast wzmacniać duchowe rozeznanie. Zamiast wzmacniać kongregantów, by dojrzewali jako niezależni uczniowie, przywódcy ci wiążą ich ze swoimi wpływami, kultywując cykl przeciwny prawdziwemu celowi duchowego przewodnictwa, prowadząc duszę ku obfitej wolności w boskich relacjach. Numer cztery. Równie niepokojące jest to, że tacy przywódcy oddają się nadmiernemu luksusowi. Podstawową kwestią nie są jedynie zasoby, ale raczej widoczne priorytety. Z biblijnymi naukami ostrzegającymi przed fiksacją na punkcie pieniędzy, ostentacyjny styl życia duchowych przywódców jest sprzeczny z naukami o pokorze i poświęceniu, poddając w poważną wątpliwość ich motywy i oddanie służebnemu przywództwu. Istnieje znacząca rozbieżność między stylem życia pastora a stylem życia Jezusa, który przyjął prostotę i poświęcił się służbie bez dążenia do bogactwa materialnego. Nauki Jezusa kładły nacisk na bezinteresowną służbę, ale pastor często oddaje się luksusowi, podczas gdy kongreganci borykają się z trudnościami finansowymi. Takie podejście podkreśla brak odpowiedzialności za mądre zarządzanie zasobami powierzonymi przez Boga. Chrześcijaństwo jest orędownikiem hojności i wspólnego dzielenia się cnót głęboko zakorzenionych w naukach Jezusa i wczesnych praktykach kościelnych. Prawdziwy przywódca duchowy uosabia te zasady, nie tylko je głosząc, ale także wcielając w życie. Gromadzenie bogactwa i nadmierne pobłażanie sobie nie są zgodne z pokorą i solidarnością, jakich oczekuje się od chrześcijańskiego przywódcy. Zamiast tego przywódca powinien skupić się na pomaganiu zborowi i podnoszeniu na duchu tych, którzy znajdują się w trudnej sytuacji. Brak życia zgodnego z głoszonymi wartościami podważa zarówno integralność służby, jak i szersze zaufanie i świadectwo Kościoła. Numer pięć. Nie przynoszą duchowych owoców. Co więcej, istotną cechą prawdziwego przywództwa duszpasterskiego jest wydawanie duchowych owoców zgodnie z nauczaniem Jezusa. Po owocach ich poznacie ich.
Owoce te miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie, wyszczególnione w liście do Galacjan pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, wyraźnie pokazują działanie Ducha Świętego. Pomimo elokwentnego oratorium, fałszywemu pastorowi może brakować tych duchowych wskaźników w jego życiu, mówiąc przekonująco o miłości, ale nie demonstrując jej poprzez czyny. Podobnie głoszenie pokoju przy jednoczesnym wspieraniu niezgody w zborze podkreśla brak prawdziwej wewnętrznej harmonii. I odwrotnie, autentyczni przywódcy stawiają na pierwszym miejscu duchowy rozwój swoich zwolenników, skupiając się nie tylko na pozorach czy retoryce, ale na szczerym uczniostwie i kształtowaniu charakteru. Ich służba ma na celu nie tylko nauczanie, ale także dawanie przykładu chrześcijańskiego życia, wspieranie aktywnej wiary przejawiającej się w prawdziwej miłości, trwałym pokoju i jedności. Ich celem jest pielęgnowanie zborowych relacji z Bogiem, wzmacnianie służby innym i przestrzeganie zasad Ewangelii, starając się dawać przykład podobny do Chrystusa. Numer sześć. Promują Ewangelię dobrobytu. Zaangażowanie w integralną dyscyplinę głęboko wpływa na życie wierzących, wspierając społeczność zgodną z naukami chrześcijańskimi. Punkt szósty podkreśla promowanie przez nich Ewangelii dobrobytu. Podejście to, popularne w pewnych kręgach, obiecuje bogactwo i światowy sukces w zamian za wiarę. Perspektywa ta wypacza jednak prawdziwe przesłanie Ewangelii Chrystusa. Jezus wzywa naśladowców do codziennego dźwigania krzyża, prowadzenia życia naznaczonego poświęceniem, samozaparciem i oddaniem wiecznym wartościom, a nie doczesnym bogactwom. Podążanie za Chrystusem często wiąże się z wyrzeczeniem się egoistycznych ambicji i przyjęciem zasad odzwierciedlających Jego charakter, co nieuchronnie przynosi wyzwania. Zwodniczy przywódca może wykorzystać obietnicę dobrobytu, aby przyciągnąć zwolenników, odwracając uwagę od prawdziwego celu Ewangelii. Zamiast kłaść nacisk na osobiste poświęcenie i oddanie Bogu, tacy przywódcy stawiają na pierwszym miejscu korzyści materialne, odciągając zwolenników od autentycznej duchowej podróży. Nawiązując do drugiego Piotra dwa trzy, osoby te manipulują Pismem Świętym dla osobistych korzyści, zamieniając zbawienie w towar. Takie podejście odwraca uwagę od prawdziwej wiary, redukując relacje z Bogiem do zwykłej transakcji. Zamiast pielęgnować wiarę opartą na poświęceniu, przywódcy ci opowiadają się za powierzchowną Ewangelią, której priorytetem jest ziemski sukces, zaprzeczając fundamentalnym naukom Chrystusa. Numer siedem skupia się na braku przejrzystości. Jednym z najwyraźniejszych wskaźników godnego zaufania przywódcy duchowego jest jego zaangażowanie w przejrzystość. Biblia podkreśla znaczenie otwartego i uczciwego życia, prowadzenia innych w sposób uczciwy.
W pierwszym liście Jana jeden siedem czytamy: Jeżeli zaś chodzimy w światłości, tak jak On jest w światłości, społeczność mamy z sobą, a krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Werset ten wzywa wierzących do działania w sposób sprzyjający zaufaniu i jedności, pokazując, że otwartość jest niezbędna dla zdrowych relacji duchowych. Obowiązek pastora do zachowania przejrzystości jest głęboko zakorzeniony w Piśmie Świętym. List Jakuba trzy jeden przypomina przywódcom: Niewielu z was powinno zostać nauczycielami, bracia moi, bo wiecie, że my, którzy nauczamy, będziemy sądzeni z większą surowością. Werset ten przekazuje głęboką odpowiedzialność pastorów, podkreślając, że ich przywództwo wymaga uczciwości i szczerości. Pastorzy, którzy odmawiają przejrzystości, zdradzają pokładane w nich zaufanie, nie spełniając biblijnego standardu odpowiedzialności wymaganego od duchowych przywódców. Życie apostoła Pawła stanowi mocny przykład przejrzystości w przywództwie. W Dziejach Apostolskich dwadzieścia trzydzieści trzy trzydzieści pięć stwierdza on: Nie pożądałem niczyjego srebra, złota ani ubrania. Sami wiecie, że te moje ręce zaspokajały potrzeby moje i moich towarzyszy. Paweł podkreśla tutaj swoją odmowę nadużywania zasobów i zaangażowanie w pokorną służbę, a nie dla osobistych korzyści. Jego otwartość służy jako wzór dla dzisiejszych pastorów. W przeciwieństwie do tego, pastor, który ukrywa decyzje finansowe lub unika odpowiedzialności, ujawnia niepokojący program, przedkładając osobiste interesy nad wierną służbę. Przejrzystość jest również niezbędna dla jedności w ciele Kościoła. W liście do Efezjan cztery dwadzieścia pięć Paweł wzywa: dlatego każdy z was powinien odrzucić fałsz i mówić prawdę do bliźniego, bo wszyscy jesteśmy członkami jednego ciała. Tworząc środowisko uczciwości, pastorzy budują zaufanie wśród kongregantów. Kiedy jednak przywództwo działa w tajemnicy, więź zboru ulega osłabieniu. Członkowie mogą czuć się wyobcowani, nie mając pewności, czy ich pastor naprawdę pracuje dla ich dobra, czy tylko dla osobistych lub finansowych korzyści. Kwestia uczciwości finansowej w roli pastora jest szczególnie istotna. W pierwszym liście do Tymoteusza sześć dziesięć napisano: albowiem miłość pieniędzy jest korzeniem wszelkiego zła. To ostrzeżenie przed dążeniem do bogactwa kosztem uczciwości odnosi się bezpośrednio do przywódców duchowych. Pastor, który nieodpowiedzialnie obchodzi się z zasobami kościelnymi, nie tylko zawodzi kongregację, ale także naraża na szwank wiarygodność samego Kościoła. Lider, któremu brakuje przejrzystości, często działa za zamkniętymi drzwiami, trzymając kluczowe decyzje z dala od zboru. Mogą oni dokonywać ważnych wyborów bez angażowania innych lub zezwalania na informacje zwrotne, co może prowadzić do nieporozumień i frustracji wśród członków.
Ten brak otwartości tworzy klimat, w którym łatwo jest złamać zaufanie. Bez jasnej komunikacji na temat decyzji, zwłaszcza tych dotyczących finansów i zasobów, ludzie zaczynają kwestionować motywy lidera. Gdy brakuje przejrzystości, kongregacja może czuć się odizolowana od kierunku i celu Kościoła. Kiedy liderzy zatajają informacje lub unikają odpowiedzialności, osłabia to społeczność. Członkowie kongregacji mogą zacząć czuć się pomijani lub odłączeni, zwłaszcza jeśli ich obawy są ignorowane lub jeśli są pomijani przy podejmowaniu ważnych decyzji. Kościół ma być miejscem, w którym ludzie czują się doceniani i szanowani, ale tajemnica może rodzić podejrzenia, prowadząc członków do poczucia, że ich wkład i zaufanie są traktowane jako coś oczywistego. Zamiast wspierać jedność, brak przejrzystości może prowadzić do podziałów, ponieważ członkowie kwestionują, czy ich przywódca naprawdę stawia na pierwszym miejscu ich dobro. Prawdziwe przywództwo jest zgodne z biblijnymi zasadami odpowiedzialności i pokory. Prawdziwy pastor z zadowoleniem przyjmuje odpowiedzialność i uznaje wartość otwartej komunikacji zarówno z kongregantami, jak i innymi liderami. Zachęcając do przejrzystości, pastor demonstruje zaangażowanie w wierną służbę społeczności. Otwartość w zarządzaniu zasobami i finansami pokazuje szacunek dla zaufania zboru i odzwierciedla szczere zaangażowanie w etyczne zarządzanie. Takie uczciwe podejście nie tylko wzmacnia zaufanie, ale także zapewnia, że przywództwo pozostaje skoncentrowane na służeniu najlepszym interesom Kościoła. Przejrzysty pastor chętnie angażuje się w znaczący dialog, odpowiada na pytania i włącza innych liderów i członków w proces podejmowania decyzji. Takie podejście oparte na współpracy wzmacnia poczucie jedności, sprawiając, że zbór czuje się bardziej związany i doceniany. Zamiast unikać kontroli, prawdziwy lider rozumie, że odpowiedzialność jest narzędziem rozwoju, zarówno osobistego, jak i społeczności. Przejrzystość w przywództwie daje również pozytywny przykład, zachęcając innych w Kościele do działania z taką samą uczciwością i otwartością we własnym życiu. Budowanie silnej i opartej na zaufaniu społeczności wymaga fundamentów wzajemnego szacunku i uczciwości. Gdy przejrzystość jest częścią przywództwa kościelnego, członkowie czują się bezpieczniej i pewniej w swoim zaangażowaniu. Wiedzą, że ich obawy są wysłuchiwane, a ich wkład szanowany. Dla wierzących zidentyfikowanie prawdziwego pastora, dla którego priorytetem jest przejrzystość, może być wyzwaniem, ale jest niezbędne dla duchowego wzrostu i bezpieczeństwa. Biblia dostarcza wskazówek, jak rozpoznać autentyczność, przypominając nam, byśmy byli czujni i wnikliwi.
W Ewangelii Mateusza siedem piętnaście Jezus ostrzega: strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, lecz wewnątrz są drapieżnymi wilkami. To wezwanie do rozeznania zachęca wierzących do uważnego rozważenia działań i słów pastora, szukając przewodnictwa Ducha Świętego w rozpoznawaniu tych, którzy naprawdę prowadzą uczciwie. Ocena nauk i działań pastora przez pryzmat Pisma Świętego może pomóc wierzącym w podejmowaniu świadomych decyzji dotyczących ich duchowych przywódców. Choć zidentyfikowanie fałszywego pastora może nie być proste, jest to niezbędny obowiązek każdego wierzącego. Nauki i styl życia pastora powinny być zgodne z wartościami uczciwości, pokory i odpowiedzialności. Kiedy pastorzy działają w sposób odzwierciedlający biblijne zasady, wzmacnia to wiarę społeczności i wzmacnia ich zaufanie. Pamiętajmy, że przejrzystość i uczciwość to podstawowe cechy prawdziwego pastora. Na zakończenie dołącz do nas, subskrybując kanał i naciskając dzwonek powiadomienia. Dziękujemy za bycie częścią tej podróży z nami. Niech Bóg obficie Cię błogosławi.